Łukasz Kulpa, jakoś ledwie udało się ciebie tam wyrwać wreszcie z tego całego tłumu, który ci gratulował tej walki i tego zwycięstwa. Efektowna wygrana tutaj podczas tej gali Babilon MMA 27.
Tak, no było tutaj dużo znajomych, przyjechali ze Słupska, z okolic, nawet mam dwóch moich kolegów, z którymi byłem w Anglii, przyjechali do mnie specjalnie ze Słowacji, 700 km, także jest ekipa. Co tu powiedzieć o walce? Realizowałem gameplan, tylko na tym musiałem się skupić, prawda? Wiedzieliśmy, że boksuje, że jest niebezpieczny w pierwszej rundzie. 108 kg ta łapa waży, nie? Ta łapa zawsze waży. Więc chodziliśmy, ta nóżka była obijana delikatnie, czekaliśmy, aż wejdzie obalenie, no i w parterze też była formalność, nie?
Ale rywal, tak jak mówisz, silny, mocny, ciężko było.
Jasne, słuchaj, jak ktoś trenuje, ktoś jest wysportowany, waży 108 kg, jak wchodzi z nim do klatki, zawsze jest niebezpieczny, nie?
Czyli gameplan był taki, żeby po prostu poczekać, aż będzie luka, przepuścić któryś z ciosów i po prostu mocno trafić?
Tak, gameplan był taki, żeby stójkowo, wiadomo, luźniutko sobie chodzić, coś tam obijać, będzie wchodził z ciosami, zanurkować albo skrócić. Akurat wyszło tak, że wyszedł z ciosami, wszedł z ciosami, zanurkowałem po obaleniu, obaliłem. No i w parterze co, dosiad chyba tam wszedł, nie? Jakoś szybciutko parę ciosów i duszenie, nie? Także fajnie, tak planowaliśmy to skończyć właśnie w pierwszej rundzie według gameplanu, nie? Także cieszymy się, że wyszło fajnie, nie?
Mówisz o kibicach, czy niósł cię ten doping, bo naprawdę było bardzo głośno na hali.
Niósł mnie ten doping, niósł mnie ten doping. Moje grono było mniejsze niż mojego przeciwnika bez okolic, ale to czuć tą energię ludzi sprzed telewizorów, wiesz, fanów, tych, którzy są tutaj, jest coś pięknego, nie? Dla takich chwil naprawdę warto żyć. Naprawdę.
Głośno było na hali, ale ty sam, jak słyszymy, ledwo mówisz, to z radości?
Od 3 dni gardło zawalone, odkąd tu przyjechałem, w hotelu ogólnie nie było za ciepło, także cały czas chodziłem tam gdzieś w czapce, trochę mi zawiało gardło, nie? Dwa opakowania Holinexu zjadłem w 3 dni, także myślę, że teraz to odchoruję, nie? Trochę.
To właśnie jakie plany po walce? Czy od razu w poniedziałek wracasz na matę, czy odpoczynek?
Wiesz co, walka ogólnie była, no na pewno nie ukrywam, chciałbym trochę poświętować z moimi znajomymi, posiedzieć troszeczkę, jakiegoś drinka wypić, na pewno wyluzować, bo jest dużo naprawdę emocji, teraz będą wychodziły dopiero. Ale co, wracamy, wracamy i lecimy dalej, lecimy po marzenia, nie?
Stres przed tą walką duży był?
Był stres, ale jakby potrafiłem go opanować, zacząłem się uczyć technik, jakby opanowywania tego stresu i to pomagało, tak, to pomagało. Także stabilnie, nie? Stabilnie.
Jakie są twoje dalsze zawodowe plany? Kiedy chcesz zawalczyć? Czy może masz jakiegoś przeciwnika, z którym chciałbyś się zmierzyć na kolejnej gali?
Chciałbym w tym roku stoczyć 4 zawodowe walki. To wychodzi nam około jedna walka na 3 miesiące, nie? Także 4 walki zawodowe w tym roku.
Jak zdrowie da umiejętności, to oczywiście wygrana, nie?
I rozumiem, że takie krótkie jak ta dzisiejsza.
No jak najlepiej, żeby jak najmniej zdrowia zostawić w środku, nie?
Bardzo gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze mogę tylko słówko? Chciałbym podziękować tak wszystkim moim sponsorom, przyjaciołom, rodzinie, sponsorom Top Leasing, Centrum Fizjoterapii Avenir, Diety od Brokuła, Transport Catering, Invest House, Vacuactive, TKBHP. Chciałem podziękować moim trenerom Pawłowi Kawałko z Mataleosu, Łukaszowi Ruszyńskiemu z boksu, Bartkowi Spręglowi od przygotowania motorycznego, mojej narzeczonej Angelice. Jeśli kogoś pominąłem, to naprawdę przepraszam. Dziękuję za tą energię, za to wsparcie, które miałem od was przed telewizorami. Jesteście naprawdę zajebiści. I dziękuję.
Dziękuję bardzo.